Ostatni mecz w Sandecji. Uwaga, mamy pierwszą kontrowersję i co? I to jest rzut karny. Niesamowicie rozpoczyna nam się to spotkanie. Wydawało się, że, że tutaj nic z tej akcji nie wyniknie, a tymczasem arbiter wskazuje na wapno. Uwaga, Sowisic, gol! jeden do zera, więc Sandecja już w trzeciej minucie tego meczu obejmuje prowadzenie. Kapitalny początek tego spotkania dla Sandecji. Damir Sowisic. My jeszcze raz z kolei oglądamy powtórki. Wydaje się, że no, sędzia miał taką perspektywę, sędzia miał taki punkt widzenia przy tej sytuacji, że należy mu zaufać, że faktycznie tam było do, tam był rzut karny. Pierwszej minuty zdecydowanie dla Sandecji. Sowisic przy piłce, a więc strzelec gola, zagranie na prawą stronę. Dośrodkowanie na bliższy słupek, no i proszę! To był chyba Dawid Wolny, o ile się nie mylę. I ruszają gospodarze lewą stroną. Ładna indywidualna akcja, dośrodkowanie. Strzał zblokowany. Dośrodkowywał Chmiel. Tak przynajmniej wygląda na najbardziej skupionego Janicki. Piłka odbija się od muru i będzie rzut rożny. siedemnasta minuta tego spotkania. Dośrodkowanie w pole karne. Jeszcze piłka blisko bramki, strzał i gol! Je... jeden do jednego. W miarę szybka odpowiedź piłkarzy Arki Gdynia w dwudziestej minucie. To jeszcze raz, jak do tego doszło, dośrodkowanie z rzutu wolnego, było zamieszanie pod polem karnym i taki, takie kąśliwe uderzenie tego piłkarza z linii pola karnego. Piłka jeszcze przetarła się gdzieś tam po ręce Pieszkiewicza, ale nie zdołał, nie zdołał jej wybić. I mogą być wściekli piłkarze Sandecji, że w miarę szybko tracą to prowadzenie, a myślę, że będzie tylko lepiej. Rusza Sandecja. Dośrodkowanie w pole karne i kapitalna interwencja Kaisera. Ależ się wyciągnął jak struna bramkarz Arki Gdynia. Co za Robinsonada.
Zobaczymy to sobie w powtórce, bo powiem szczerze, ja już oczami wyobraźni widziałem piłkę w siatce, ale Kaiser znakomicie się wyciągnął i będzie tylko rzut rożny. Bo to, bo to była taka próba prostopadłego zagrania i gdyby Wolny porozumiał się z Janickim, no to by miałby znakomitą sytuację. A my już jesteśmy na lewej flance. Słaby, dośrodkowanie. Jeszcze Wolny! I to jest gol! dwa do jednego, Sandecja Nowy Sącz odzyskuje prowadzenie i znowu, i znowu możemy usłyszeć z trybun głośne jeszcze jeden, jeszcze jeden, tak jakby na przekór temu, co powiedziałem kilka chwil wcześniej, że tutaj nie ma takiej gorącej atmosfery na trybunach, ona jest, gdy tylko Sandecja strzela gola. Dawid Wolny, były piłkarz, były napastnik, między innymi częstochowskiej Skry, daje prowadzenie. Ponowne prowadzenie Sandecji Nowy Sącz. Gdy wydawało się, że Arka Gdynia tutaj przejmuje powoli inicjatywę, że doprowadza do remisu, że za chwilę będzie dominować. Nie, Sandecja się nie poddaje, Sandecja znowu, znowu góra. Ale o tym za chwilę, bo dośrodkowanie Chmiel, sprytna próba. Oj, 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 ależ tu było blisko i będzie rzut rożny. Jeszcze wcześniej w Odrze Opole pięć meczów, pięć goli. Także w drugiej lidze absolutnie był to super snajper. W pierwszej lidze troszeczkę ma gorzej, troszeczkę trudniej. Próbował Peter Bućko, ale jego strzał głową niecelny. Przed chwilą przy piłce był Bednarski, a więc ten, który strzelił jak na razie jedynego gola dla Arki. Oj, tu troszeczkę arbiter przeszkodził w rozegraniu piłki Adamczykowi. Adamczyk na lewą stronę. Bednarski. Dośrodkowanie zbyt głębokie i pewnie łapie piłkę Pietrzkiewicz. Na razie bez Janickiego. Ale zobaczymy, może Chmiel tutaj da radość kibicom Sandecji. Strzał, ale prosto w mur. Jeszcze Chmiel. Wolny. Uratował piłkę. Nie uratował. Dośrodkowanie w pole karne. Majsa Fall miał naprawdę znakomitą sytuację. Uwaga, groźnie, jeszcze strzał, ależ mocne uderzenie z dystansu. Arka cały czas przy piłce. Milczy gwizdek sędziego, nie ma faulu, a więc gramy dalej. Sandecja rusza z kontrą. Trzech, czterech, pięciu, sześciu piłkarzy zawodników Sandecji. Piłka w polu karnym. Jest szansa! Zblokowane uderzenie, jeszcze jeden strzał. I znowu zblokowany tym razem Janicki, a wcześniej Sowisic, ależ piękna to była kontra Sandecji, naprawdę. Bardzo szybko wyszli pięcioma, sześcioma zawodnikami i Arka może mówić o dużym szczęściu. W ten mroźny wieczór rozgrzeje Kibiców Arki, a tymczasem Sandecja, Kaiser, jeszcze raz Kaiser! To był ostry kąt, ale i tak trzeba pochwalić bramkarza Arki Gdynia. Chcą szanować piłkę, dośrodkowanie. Chmiel. Małkowski, Małkowski. Jeszcze jedna próba, ale kapitalne uderzenie z dystansu! I to jest gol! trzy do jednego! Czy ten gol kończy marzenie Arki Gdynia o remisie? Nie mówiąc już o zwycięstwie w tym spotkaniu. Chyba tak, wszystko na to wskazuje, bo to jest osiemdziesiąta szósta minuta tego meczu. I Sandecja prowadzi trzy do jednego, a bramkę strzela Sebastian Rudol. Ale co to był za gol? Warto było czekać tyle czasu, żeby doczekać się takiego trafienia. Oczywiście kibicom Arki nie jest tutaj wesoło w tym momencie, ale obiektywnie należy podkreślić, że to był kapitalny gol. Rotacja i Kaiser, no znowu bez szans. Nie ma co tutaj obwiniać bramkarza Arki Gdynia. To był mocny strzał z dystansu. Te zmiany, których dokonał Ryszard Tarasiewicz, no na razie nie przynoszą wymiernych skutków, wręcz przeciwnie. A czyżby to była druga żółta? Tak, to jest druga żółta i czerwona kartka dla Małkowskiego. No kuriozalna sytuacja, biorąc pod uwagę, że Małkowski dostał żółtą kartkę dosłownie minutę wcześniej. Niesamowity roller coaster, ale no na razie się na to nie zanosi. Sandecja nawet grając w dziesiątkę tutaj jest przy piłce, kradnie cenne sekundy. Sowisic w pole karne, to może być nawet czwarty gol dla Sandecji. To byłby z kolei wielki cios dla Arki, gdyby straciła gola grając w przewadze.